Dzisiaj, dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, zgodnie z zawiadomieniem, które odebrałem dwudziestego szóstego maja, idę do sądu rejonowego dla Warszawy Pragi Północ w Warszawie w celu kolejnego procedowania w sprawie, która w tym zawiadomieniu ukryta jest pod sygnaturą akt prokuratorskich P R jeden D S trzysta osiemdziesiąt dwa dwa tysiące osiemnaście, a która dotyczy rehabilitacji niewinnego, uczciwego i prawego Wawrzyńca Jastrzębskiego, oskarżonego o kradzież dziesięciu sztuk jajek, które zakupił trzydziestego kwietnia dwa tysiące szóstego roku w sklepie Netto w Szczecinie. Ta sprawa, która toczy się już piętnaście lat, jest tak zagmatwana, jest tak zawiła, że niektórzy sędziowie, a właściwie wszyscy, sami już nie wiedzą, o co chodzi i mimo moich pism w sposób jednoznaczny piszę, czego domagam się, jakich doznałem krzywd, jakie wyrządzono mi szkody, jak nade mną się znęcano, idą w zaparte. I zobaczymy, czy dzisiaj nowa sędzia, pani Agnieszka Kowalczyk, ten łańcuch rozerwie, łańcuch matac, kłamstw, manipulacji, czy przystąpi do niego i tak jak Krakowiak Marcin i inni będą dalej tuszować, ukrywać sprawę Wawrzyńca Jastrzębskiego, podobnie jak sprawa Claudio Królika, o którego rehabilitację walczę. Niewinny człowiek został oskarżony przez sędziego Sądu Najwyższego Józefa Frąckowiaka w roku dwa tysiące siódmym o kradzież portfela, kiedy pan Frąckowiak w Krakowie wraz z małżonką w sklepie Zebra dokonywał zakupów, a w tym czasie Claudio Królik przebywał w Mediolanie. Sprawa nadal jest ukrywana, otacza ją zmowa milczenia, podobnie jak w sprawie Wawrzyńca Jastrzębskiego, który oskarżony został o kradzież zakupionych przez siebie dziesięciu sztuk jajek. Nie potrafią sędziowie wyjść z tego szamba swoich własnych matactw, krętactw, manipulacji. Tak oto w dniu dzisiejszym kolejna szansa dla pani Agnieszki Kowalczyk w Sądzie Rejonowym Warszawa, Praga Północ. I ciekaw jestem, czy stanie na wysokości człowieczeństwa i jako sędzia zakończy tę niesłychaną, kompromitującą sprawę dla polskiego wymiaru sprawiedliwości, czy tak jak inni sędziowie, których dwustu pięćdziesięciu siedmiu ścigam z kodeksu karnego, pójdzie w zaparte i będzie dalej mataczyć, manipulować i kłamać w sposób bezczelny, znęcać się nade mną, szykanować mnie w ten czy inny sposób, tak jak ostatnio to czynił Krakowiak Marcin w tym sądzie, nie dopuszczając mnie do głosu. Ciekaw jestem, jakie będzie zachowanie dzisiaj Agnieszki Kowalczyk, której koleżanki i koledzy są na liście ściganych z kodeksu karnego. Zostałem wywołany przez głośnik. Prowadzi sprawę Agnieszka Kowalczyk.
Proszę, o, proszę pana, proszę wrócić, założyć maseczkę na buzię i na nos, zdezynfekować ręce przy wyjściu. Jest obowiązek w sądzie. Proszę wyłączyć, przepraszam, co pan y, ustawia? Proszę pana. Przepraszam, czy my się słyszymy?
Słyszę panią.
Dobrze. Pana imię i nazwisko.
Lorenz Freimann.
Mhm. I chciałam zapytać, co to za urządzenie, które pan skierował na mnie?
Jest to smartfon, który rejestruje posiedzenia z moim udziałem.
Tak. Dobrze. Proszę pana, ponieważ jest to posiedzenie w postępowaniu przygotowawczym, ja nie wyrażam zgody na rejestrowanie obrazu i dźwięku, także proszę o wyłączenie.
To ja podnoszę, że pani narusza prawo moje konstytucyjne do jawności postępowania sądowego.
Dobrze. Ja pana po raz y, ponowny proszę o zasłonięcie nosa i ust.
No, usta są zasłonięte, z nosa mi spada.
Dobrze? To proszę tak zrobić, żeby panu nie spadało i proszę o wyłączenie. To ja już wydałam.
To ja podnoszę, jeszcze raz składam wniosek o rejestrację tego posiedzenia i od razu już podnoszę, że w tej chwili widać tendencyjność pani Agnieszki Kowalczyk w tym postępowaniu sądowym.
Proszę, pani Marta to wszystko pisać.
Widać tendencyjność pani Agnieszki Kowalczyk w tym postępowaniu. Dokładnie.
która jest nową, nowym sędzią w tym całym moim procederze walki o rehabilitację niewinnego, uczciwego, prawego pana Wawrzyńca Jastrzębskiego. Sprawa toczy się już piętnaście lat i jak do tej pory żaden z sędziów nie...
Proszę pana, proszę o wyłączenie tego urządzenia, bo ja już wydałam zarządzenie. Bardzo pana proszę o wyłączenie, inaczej będę...
A w jaki sposób będzie zarejestrowane, że pani mataczy, kłamie, manipuluje lub w jaki sposób stanowi zagrożenie dla państwa, co Krakowiak uczynił Marcin ostatnio?
W jaki sposób będzie zarejestrowane, że pani mataczy, kłamie,
Manipuluje,
mataczy, kłamie, manipuluje,
stosuje szykany wobec mnie, groźby
stosuje szykany wobec mnie, groźby
z użyciem siły,
z użyciem siły,
oczywiście nie własnej, osobistej, tylko przy pomocy policji sądowej, bardzo chętnej, gorliwej jak faszyści, co już nieraz się w tym sądzie zdarzało, miało miejsce, a ostatnio dwudziestego piątego maja wprost.
przy pomocy policji sądowej. To się nieraz, Pani Marto, dokładnie piszmy każde słowo, które pan wypowiada.
No i właśnie dlatego chodzi o rejestrację.
Gorliwej, co się nieraz już w tym sądzie zdarzyło. Dobrze.
A w, w protokołach nie ma ani jednego słowa, a wręcz odwrotnie, sędziowie dopuszczają się przekrętów, ohydnych kłamstw, jak to uczyniła Maja Stępkowska.
Dobrze, proszę pana,
I to znaczy, bym wniosek jeszcze...
pani Marto, pani Marto, proszę, proszę przerwać, bo pan widzę jakieś przemówienie chce wygłosić.
Nie, to jest oświadczenie.
Dobrze.
Ja mam prawo do tego, ja jestem w sądzie.
Pro, proszę pana, proszę o wyłączenie urządzenia po raz napiszemy.
A w jaki sposób będę miał świadomość, że nie ma żadnego tutaj mani- żadnej manipulacji?
Pisze pani po raz kolejny przewodnicząca, to pod spodem, tylko nie jako oświadczenie pana, tylko pod spodem. Po raz kolejny przewodnicząca wzywa skarżącego do wyłączenia telefonu, przy użyciu którego bez zgody, bez zgody sądu
W związku z tym oświadczam.
skarżący nagrywa obraz i dźwięk. Nagrywa obraz i dźwięk.
Wyłącz...
Napiszemy, ponieważ, ponieważ skarżący, ponieważ skarżący nie reaguje na wezwania, na wezwania sądu,
No ale pani mi teraz nie dopuszcza do głosu i to jest właśnie manipulacja. Właśnie reaguję, bo chcę powiedzieć, Że wyłączę aparat.
Zarządza, zarządza przerwę celem wezwania policji sądowej, celem
No i to wszystko. Czyli dla mnie Agnieszka Kowalczyk jest w tym łańcuchu matac, przestępstw czynionych na moją szkodę.
wezwania policji.
Przed chwilą, dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, zostałem wyrzucony z sali sądowej P zero osiem, w której od rana postępowania prowadziła Agnieszka Kowalczyk. Znajduję się przed sądem, bezpieczny, mam nadzieję, ponieważ chwilę po wyrzuceniu mi, mnie z sali sądowej z użyciem groźby wezwania policji sądowej, rzeczywiście do sali wszedł rosły policjant, a za nim udało się dwóch kolejnych rosłych drabów w mundurach policyjnych. Nie mam zamiaru szarpać się z policjantami, brać ich na świadków przestępstwa urzędniczego, sędziowskiego czynionego przez Agnieszkę Kowalczyk, gdyż to jest jedna wielka rodzina. I tak już próbowałem przekazać, kolejny sędzia dopisany zostaje na listę już dwustu pięćdziesięciu ośmiu niegodnych urzędu sędziego ściganych z kodeksu karnego, którzy idąc w zaparte, jak Ziobro, Zbigniew, ukrywają, mataczą z wykorzystaniem urzędu, nie dopuszczają do rehabilitacji, oczyszczenia bezpodstawnych zarzutów kradzieży niewinnego, uczciwego prawego Wawrzyńca Jastrzębskiego, który dokonał zakupu dziesięciu sztuk jajek trzydziestego kwietnia dwa tysiące szóstego roku. Tak oko, oto od roku dwa tysiące szóstego w polskim wymiarze sprawiedliwości znajdują się ludzie, którzy nie potrafią przyznać się do własnych błędów i uznać ewidentny błąd ochroniarza bandyty Pawła Bogackiego, który dokonał pościgu za spokojnie wracającym do domu Wawrzyńca Jastrzębskiego, który przy sobie posiadał paragon. Jest to kpina oczywiście, ale i dowód na to, jakże tragiczna jest wręcz śmierć Klaudiu Królika, którego oskarżył o kradzież sędzia Sądu Najwyższego Józef Franckowiak. Ten człowiek podjął się walki, tak samo jak ja to czynię od roku dwa tysiące dziesiątego, o oczyszczenie się z bezpodstawnych zarzutów kradzieży portfela sędziemu Sądu Najwyższego Józefowi Frąckowiakowi, której to kradzieży nie mógł dokonać w sposób dość oczywisty. Przebywał wówczas, kiedy domniemana kradzież miała ponoć miejsce w Krakowie, przebywał w Mediolanie we Włoszech, kilka tysięcy kilometrów od tej hipotetycznej kradzieży. Podobna sprawa jest wcześniejsza Wawrzyńca Jastrzębskiego, który dokonał zakupu dziesięciu sztuk jajek, opuścił sklep I dopiero przed własnym domem, kilkaset metrów od sklepu, został dogoniony prze, przez ochroniarza, bandytę bez licencji z firmy ochroniarskiej Gustawa Wielińskiego w Szczecinie. Wyzwany od złodziei: stój ty złodzieju, ukradłeś jajka, chodź tutaj do mnie, to były słowa tego bandyty i następnie po podbiegnięciu zastosował, nie mając do tego żadnych praw, bez licencji, chwyty obezwładniające i siłą próbował zaprowadzić do tego sklepu. Samotny człowiek stał w miejscu, nie pozwolił się zaciągnąć jak bandyta do tego sklepu, kilkaset metrów przez własne osiedle. Przybyła policja, pomimo okazanego paragonu, zarówno i ochroniarz, jak i policjanci nie stwierdzili, że do-, zaszła tragiczna pomyłka, nie przeprosili, zapomnieli słowa przepraszam. I jak państwo, ci co oglądają, ci, którzy znają tą sprawę lub chcą się zainteresować, widzą, jak kompromitujący sposób mataczy się, ukrywa i chroni się przestępców, bandytów, bo Paweł Bogacki jest niczym innym, tylko bandytą, który nie tylko na miejscu zdarzenia napadu, po okazaniu paragonu nie potrafił przeprosić, ale później przed organami ścigania kłamał bezczelnie, szkalował niewinnego, uczciwego, prawego człowieka. Sprawa, która kompromituje polski wymiar sprawiedliwości dwudziestego wieku, dwudziestego pierwszego wieku. Jedno rozbite jajko przez kasjera Adama N. stało się przyczyną gehenną, tragiczną śmierci niewinnego człowieka i my już dziesięcioletniej uporczywej walki, w której to grożono mi pozbawieniem życia, a stosowanie siły jest powszechne, tak jak to dzisiaj uczyniła Kowalczyk Agnieszka na urzędzie sędziego Sądu Rejonowego Warszawa Praga Północ. Nie chcą, nie chcą w żaden sposób użyć słowa przepraszam, co tutaj nie lega żadnej kwestii, jak to słońce świecące, że w żadnym przypadku, ani na moment Wawrzyniec Jastrzębski nie był złodziejem i nie był do tego awanturnikiem, agresorem i zamachowcem na życie ścigającego go Pawła Bogackiego. Nie rozumiem, jak w tej Polsce można żyć, mając takie sądy. Dlatego nie jestem obywatelem tego państwa, jestem apatrydą i też kuriozum, przez dziesięć lat nie uznawano mnie, mej osoby, nie uznawano mego nazwiska, a teraz chcą przypisać obywatelstwo polskie do nazwiska Lorenz Freimann. Jest to wręcz oburzające, kompromitujące i to, co dzisiaj miało miejsce, to co zaszło, jak Kowalczyk Agnieszka, jak Krakowiak Marcin zaczyna się znowu wobec mnie stosować siłę. Ukrywa się ze swoje matactwa ohydne. Stwierdzam w moich pismach, począwszy od pisma ostatniego czterysta pięćdziesiąt L F czterysta pięćdziesiąt z roku dwa tysiące osiemnastego, że to jest szambo, w którym to w szambie taplają się prokuratorzy, policjanci i sędziowie. I dzisiaj właśnie po raz kolejny oto Agnieszka Kowalczyk miast zrehabilitować Cały polski wymiar sprawiedliwości nadal go pogłębia w tym szambie własnych matactw, krętactw, manipulacji. Tuszują, ukrywają ohydne swoje czyny zabronione, do, które oczywiście potępiam i wyzwalają oburzenie u każdego normalnego człowieka. Mam nadzieję, że sprawa ta jednak w końcu jeszcze za mego życia nabierze tempa i znajdzie się uczciwy sędzia, uczciwy prokurator, uczciwy policjant, który zakończy ten ohydny łańcuch matactw, przekrętów, kłamstw, manipulacji. Jest to wręcz nie do zaakceptowania, nie do pogodzenia, by żyć w takim państwie z takim właśnie urzędnikiem, sędzią mieć do czynienia na co dzień, którzy to pretendują do miana bycia sędzią, policjantem, prokuratorem i występowania w imieniu państwa polskiego. Hańba ci, Polsko. Hańba tym, którzy idąc w zaparte bronią również takich właśnie przestępców. A tego przykładem są krzywdy wyrządzone innym ludziom. Bo nie walczę tylko o sprawę rehabilitacji Wawrzyńca Jastrzębskiego, którego już nie ma. Walczę o pamięć, o pamięć dla ludzi niewinnych. Claudiu Królik, Krystian Broll, Feliks Meszko, Wawrzyniec Jastrzębski, tych, którzy jeszcze żyją, jak Dariusz Komorowski, dziesięć miesięcy więzienia za słowo pacan, jak Romuald Piątek, który musiał uciekać do Wielkiej Brytanii, któremu nie przyznano rent, jak Tomasz Komenda, jak Arkadiusz Kraska, jak Jacek Wach. Tysiące ludzi niewinnych skrzywdzonych, tak jak dzisiaj właśnie krzywdę kolejną wyrządza kolejny sędzia Agnieszka Kowalczyk Sądu Rejonowego Warszawa Praga Północ.